Witam Was, kochani, w przeglądzie w Pepco. Zapraszam Was na przegląd nowości. Będzie bardzo dużo się działo. Nowości do kuchni, do domu, do salonu, nowe poszewki, kosze do organizacji, coś dla dzieci, ale i też pokazały się już świąteczne rzeczy w Pepco. Tak więc oglądajcie na końcu, bo tam będzie niespodzianka, albo przed końcem, jakoś tak coś posłuchacie. Zaczynamy od kolekcji greckiej. To jest na tej ścianie Home Collection i tutaj mamy nowe zasłony. Piękny wzór, kosztują sto złotych. Pokażę Wam tutaj na tym obrazku, lepiej widać. Są naprawdę bardzo grube, przyjemne, sto trzydzieści pięć na dwieście sześćdziesiąt centymetrów. W tej kolekcji znajdziecie również koce i tu macie taki piękny, biały koc, przyjemny, bardzo milusi, czterdzieści złotych, sto pięćdziesiąt na dwieście centymetrów, ma bardzo ładny wzór i taki jest miękki jak futerko. Tutaj macie skład, sto procent poliestru. A jeżeli jesteście nowi, zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmikiem oraz dajcie subskrypcję, wtedy będziecie na bieżąco z przeglądami, które wskakują codziennie na kanał. Tu już macie kolejną narzutę niebieską, sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia i ona też ma piękny taki wzór. To już jest taka narzuta, wiecie, na łóżko takie małżeńskie, więc cena też jest wyższa, sto dwadzieścia złotych. Pojawiły się też fajne nowe ramki, mają ramę złotą. Tutaj mm, cenowo to dziewięć złotych, format A cztery. Kolekcja Paris She, ale tutaj raczej nie znajdziemy nowości, już tyle tego było, że lecimy dalej na półeczki. Tutaj dyfuzory, to wszystko jest na kanale, więc nowe osoby zapraszam na wcześniejsze przeglądy. Na półeczkach w Pepco wśród nowości znajdziecie też takie fajne lampy, trzydzieści złotych. Ta lampa jest matowa, mała, więc idealnie nada się na biurko, stolik bądź jakąś komodę. Nowe mięciutkie koce w Pepco, przyjemne w dotyku, dwadzieścia złotych, wymiary to sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt centymetrów. No i w tym Pepco znalazłam również te poduchy dynie za trzydzieści złotych. Były trzy sztuki, wychodząc już nie było żadnej, więc mówię, te po-, te poduchy znikają bardzo szybko, więc musicie lecieć po nie, jeżeli chcecie je, e, kupić do swojego domu. Albumy, piętnaście złotych, taki album mieści dwieście zdjęć i tutaj wymiary zdjęć to dziesięć na piętnaście centymetrów. Drugi taki, ale znalazłam coś dla mam. To jest taki fajny moment, kiedy możecie tutaj mm, wrzucić wszystko od narodzin maluszka, a potem tylko wspominać. Ja zrobiłam taki błąd, że kupiłam jaki przy jednym, taki przy drugim i uzupełniałam na początku, potem już gdzieś zapomniałam i teraz już nie pamiętam, więc taki niekompletny album, ale to jest tak świetna pamiątka. U mnie zawsze dużo się działo, więc stąd może też brak czasu, by tam zerkać na te albumy, ale naprawdę to jest piękna rzecz. Moja koleżanka mi kiedyś pokazywała, tak żeśmy siedziały, oglądały. To takie słodkie, jeszcze tam można wrzucić zdjęcia dzieci. Super sprawa dla malucha. Taki album kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Jeżeli któraś ma, to pochwalcie się, zostawcie komentarz, jak to u Was wygląda. Cudowny zestaw kubeczków. Ja na ten zestaw czekałam. trzydzieści złotych, metalowy złoty stojak. I jak dziewczyny wysłały mi w zeszłym tygodniu zdjęcia, to ja mówię, matko, jaki piękny zestaw kubeczków, takie ala gwiazdki. No ślicznie, jeżeli macie wstawki i dodatki złota, będzie pięknie wyglądać na Waszym blacie kuchennym. Pokazały się też ostatnio te futerka w Pepco, już pokazywałam na kanale, ale jak ten leży, to przypomnę. czterdzieści złotych, sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, przyjemne, beżowe, świetnie wyglądają w okresie właśnie bożonarodzeniowym. Ustawicie choinkę czy jakieś dekoracje, prezenty, cudo. Lecimy na poszewki, kochane. Ta poszewka to jest w ogóle sztos. Ostatnia nowość w Pepco, przepiękny kolor. W dotyku to takie mięciutkie futerko. Bardzo fajna poszewka. Kto już kupił, to zostawia komentarz. No i mam dla Was nowe poszewki. Ostatnio już nagrałam, ale mówię, pokażę Wam w kolejnym przeglądzie. piętnaście złotych, tu macie srebrną. Bardzo fajnie ona będzie wyglądała w okresie właśnie bożonarodzeniowym. Coś tak mi się wydaje, że to pod ten klimat już one tak wchodzą. Zobaczcie, złota bądź srebrna, bo są osoby, które mają na przykład złote dekoracje, są srebrne, a niektórzy idą w czerwone. Tak więc tutaj naprawdę można wybrać fajne poszewki. Również tutaj z-, widzę, że panie ułożyły te wszystkie kosze, koszyki, mniejsze, większe, największe do segregacji i możecie kupić je w kolorach zielonym bądź szarym. I za ten kosz zapłacicie dwadzieścia pięć złotych, pojemność to jedenaście litrów.
Tu mamy taki kosz na pranie, pięćdziesiąt złotych. Jest dosyć spory. Jeżeli Wam się kolor nie podoba, możecie kupić spreje, które są w Action i przesprejować na jakikolwiek chcecie. Ja już widziałam dziewczynę, mm, która mm, na TikToku czy na Instagramie, już teraz nie wiem gdzie, y, takie kosze właśnie sprayem matowym, białym. Wszystko przerabia z Pepco i z Action i to pięknie wygląda. Tutaj na przykład czterdzieści siedem litrów za trzydzieści pięć złotych. To takie na pranie kosze już są dosyć pojemne. Zobaczcie, tak to wygląda. I co tutaj znalazłam, to fajne, takie już też z akcentem świątecznym podkładki. Na razie są srebrne. Bardzo fajnie one się prezentują, kosztują jedyne pięć złotych. No i pojawiły się takie mm, zastawy dla dzieci i mamy pierwszą dla dziewczynki, która ma kubek, miskę i talerzyk. Talerzyk jest przeuroczy w kształcie serca. To można nawet dać na przykład mamie na Dzień Matki czy na urodziny, bo jest naprawdę przeuroczy. Serduszko zawsze pasuje czy do urodzin, czy do prezentu. dwanaście złotych za talerzyk. Za miseczkę zapłacicie dziesięć złotych i kubek kosztuje osiem. Piękna taka zastawa różowa, więc ja jestem zachwycona. A komu się podoba, zostawia łapeczkę pod filmikiem w górę. Lecimy niżej. Tutaj już jest zastawa jakby lwa czy kotka. Zobaczcie, no chyba kotka. Fajnie on wygląda. I ten talerzyk kosztuje dwanaście złotych. Do tego możecie dokupić kubeczek, który kosztuje osiem złotych. Tu idziemy dalej. Kolekcja Paris, pięknie wyłożona. Ostatnia nowość to te szklane tace. Przepiękna faktura. Oraz te mm, zaparzacze do herbaty. Tutaj kubeczki. Ja te kubki już chyba pokazywałam. One mają takie wgłębienia, takich ala kulek. Bardzo fajnie to wygląda, miłe w dotyku i kosztuje ten kubek dwanaście złotych. No wczoraj jak byłam nagrywać, to dużo się działo. Mówię, czy będą jakieś nowości, więc nowością jest kolor i nowy tego kubka, dwanaście złotych. Nie było jeszcze takiego. I ten zielony, więc te zielone były właśnie w okresie bożonarodzeniowym. I tak czuję, że, że za niedługo właśnie będzie mnóstwo tych dekoracji w Pepco.
Co tutaj dalej? Zobaczcie, ile tutaj tego jeszcze ta pani ma, więc zostawiłam ją w spokoju, żeby sobie pracowała. dwanaście złotych nowość na dziale, e, tutaj urodzinowym i mamy pierwszą taką, e, bożonarodzeniową rzecz do zabawy. <laughs> Na dziale dla psa znalazłam smoczek, kość, to są takie zabawki, osiem złotych, ciekawe. Ja wiem, że mam tu panie, które lubią takie rzeczy. Możecie też kupić dla swojego pupila koce, bardzo fajne kości, podobają mi się te koce. Tu akurat jest nowy kolor, zielony i kosztuje dziesięć złotych. Tylko nigdzie nie umiałam znaleźć wymiaru tego koca. Nie wiem, gdzieś chyba ukryła, ukryty jest ten wymiar przede mną, albo ja po prostu jeszcze jestem słaba i, e, no nie widzę, nie wiem, nie mam pojęcia. Wybaczcie, będzie brak wymiaru. Co wróciło do Pepco to Super Thingsy. To jest po prostu hit. To są takie gumowe, małe figurki, trzydzieści pięć złotych zestaw i każda figurka ma, e, swojego przywódcę, więc to jest w ogóle wow. No i zobaczcie na to, kochane. Pokazują się dekoracje, zabawki bożonarodzeniowe i na razie zaczęły panie od zabawek, więc tutaj na przykład takie kostki jakieś dwadzieścia pięć złotych, tutaj mamy kolejną czterdzieści złotych. No i są przecudowne zabawki już, które, em, mają muzyczkę świąteczną. Jest Mikołaj, Renifer. Renifer nie grał, więc zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w przypadku Mikołaja. No i tak to by wyglądało. Ja już tak się nie mogę doczekać tych dekoracji bożonarodzeniowych. Oczywiście nie, że tak szybko, ale i tak już wiem, że będą, więc a to straszydło to już to tylko tak dla osób, które lubią te rzeczy, bo wiem, że są osoby, które lubią rzeczy na Halloween. To to jest ostatnia nowość. E, no powiem Wam, jestem naprawdę ciekawska, co w tym roku Pepco przygotuje z bożonarodzeniowych dekoracji. Kolejna nowość, tym razem jesienna. Mamy mini zaparzacz grzybek. On jest przeuroczy. Zobaczcie, kosztuje dziesięć złotych. I tu akurat pudełeczko było otwarte, więc stwierdziłam, że Wam pokażę. Ja ostatnio w Biedronce kupiłam sobie takiego kotka i ten grzybek jest przecudny. Zobaczcie. Nawet można ściągnąć ten łańcuszek i włożyć gdzieś jako dekorację, bo on nawet na osłonkę taką cieniutką, y, się zmieści. dziesięć złotych za te małe cudo do kuchni. I nie tylko. I tu już, kochane, chyba będzie wszystko w tym przeglądzie. Oczywiście zostawcie mi komentarz, co Wam się najbardziej spodobało, co byście kupiły, co kupiłyście już z wcześniejszych przeglądów. Ja uwielbiam czytać Wasze komentarze. Tutaj w Action zapraszam Was bardzo serdecznie. Było bardzo dużo fajnych rzeczy, przede wszystkim nowa zastawa. No i w Pepco poducha, która jest już takim hitem na TikToku. Ona schodzi z półek w jeden dzień. No po prostu cudo. Tutaj były totalne nowości, tak więc oglądajcie wcześniejsze przeglądy, bo naprawdę warto. A na Vlogsyla dzisiaj jeszcze wleci Rossmann i tam będą moje polecajki z kosmetyków i nie tylko. I promocje z najnowszej gazetki. Teraz będzie wlatywać co gazetkę taki przegląd. Tak więc dziękuję za przepiękne komentarze, łapeczki, subskrypcje. Jesteście najwspanialsi na YouTubie. Dzięki, że jesteście. Moi widzowie, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć, pa!